Wskakuj!
Tak bardzo się cieszę, że spędzimy ferie w australijskim buszu.
Ja też! I zobaczę moje ulubione zwierzaki! Płoki, koale i kangury!
O raju! <laughs> Naprawdę, o raju!
Wow! A co to?
Wygląda jak nietoperz.
To jest wolatucha.
Migan!
Czołem, dziewczyny! I dzięki, że znalazłyście tego urwisa, bo brakowało mi go w dzienniku przyrodniczki.
Uwielbiam pomagać, nawet nieświadomie.
Powiedzcie, przygoda w buszu!
Przygoda w buszu!
Przygoda w buszu!
O, kolejne ukryte zwierzątko. To jest dziobak!
Uwielbiam je! Muszę mieć z nim zdjęcie. Duże dzioby pozwalają im wyczuć, że ktoś się zbliża, zanim go zobaczą, zwąchają czy usłyszą.
Zgadza się, Shani, to ich szósty zmysł.
Niesamowite!
Moje oczy wypatrują czegoś, co wygląda jak dziobak skrzyżowany z jeżozwierzem.
Jeżobak!
<laughs> To byłaby idealna nazwa, ale tak naprawdę to kolczatka.
Jak dla mnie to jeżobak. <laughs>
O, to jest kukabura. One ciągle się z czegoś śmieją.
To tak jak my.
Jest przecudownie! Czuję się, jakby to były podchody przyrodników. Ciekawe, kogo jeszcze znajdziemy.
Stój! Nie ruszaj się! To jest lotopałanka. Nazywa się tak, bo potrafi szybować.
Ja też uwielbiam latać. Można nazwać ją Polly.
Albo Lila.
A może Shani?
Od tego całego rozmyślania zgłodniałam bardziej niż krokodyl różańcowy.
Wróćmy do obozu, ale wypatrujcie uważnie nieuchwytnego gekona.
Tu jest!
O nie, nie wyszło!
O, tu kolejny! Masz go?
Niezupełnie. Mam go! Wspaniale, kumpele! To dobra pora, aby rozpalić grilla. Co wy na to? Wiecie co? Znalezienie tych zwierząt zajęłoby mi wieczność. Jestem wam bardzo wdzięczna za pomoc.
To było super! Zobaczyłyśmy stworzenia, których w innych okolicznościach byśmy nie spotkały. <laughs>
Wow, słuchajcie!
Zapomniałyśmy o motylach!
Robimy selfie?
Tak!
Wszyscy mówią czołem!
Czołem!
Czołem!